Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Andrzej, wczoraj dzień taki na, na rozruch, na popróbowanie, no i dzisiaj krok do przodu, tak to wyglądało, zwłaszcza runda finałowa.
No, pierwszy skok zepsułem, drugi skok już całkiem w porządku.
Można budować na tym dalej, dalej, bo to jeszcze długi, długi weekend, który się de facto nie zaczął.
No, jak najbardziej e, e, jest dużo do poprawy, ale, ale cieszą mnie skoki, także no, no aby do przodu i być dobrze.
Wczoraj mówiłeś po tym piątym miejscu, a nie podobał mi się ten skok, no to teraz jak twoje odczucia względem dzisiaj?
<laughs> Nie chcę mówić. E, e, no nie, e, w sumie obydwa skoki też mi się jakoś do końca nie podobają. Ten drugi fajnie już z progu poszło i... Ale no, no dużo jest do poprawy, bo nie mam takiej jakby stabilnej sylwetki, żeby tak się czuć swobodnie w powietrzu. A pierwszy skok po prostu tyłkiem trochę za wysoko pojechałem, no i, no i noga tak nie popchała, jakbym chciał i nie było metrów.
Jak z warunkami dzisiaj, bo, bo sypnęło niespodziankami?
No z warunkami e, no różnie. E, na początku te warunki jeszcze jak słońce jest, to, to są lepsze, jest od, od, pod narty. No a później to widzieliście chyba wszyscy, odwróciło, no i, no i wycina.